Więc tak, proszę Państwa, jesteśmy tutaj u koleżanki w sąsiedztwie. Tutaj jest remont, tu jest blok jakiś, no tu jest blok, tak, tak, taki ścisk, ale bardzo przytulnie, miło. No, może poza tym, co się dzieje nocami, ale proszę sobie przyuważyć, jak tutaj się podchodzi w Szwajcarii do kwestii narkotyków. Kolega sobie po prostu zasadził gandżę i się nie pierdzieli. Po prostu sobie rośnie. Póki nikomu nie śmierdzi, nikt nie dzwoni na policję. A jak będzie śmierdziało, to mu każą po prostu to schować i tyle. A hodowla na własny użytek jest całkowicie legalna. Później postaram się podejść od dołu, to trochę tak sfilmować, żeby było wyraźniej widać. No i tak tutaj mniej więcej co drugi, trzeci blok. Pozdrawiam.